A, piękna Baba Jaga. Figurka nad wejściem kościoła w Słupi.
Edek, my czerwonym idziemy.
Para kielecka.
Co tam, gdzie Edek robi? Co tam? Z tego tylko musiałbym z tego tutaj.
Jak tam, nie? Tylko bliżej musi.
Janusza nie widać, bo...
Wejście na teren dymarek.
Idziemy tam?
Tak.
Ja pięć złotych, a cały dzień mógłby. Troszeczkę.
Choć muszę cię wykorzystać.
Że czapka, że czapka była, ale daj spokój.
Trapy to są wierne kopie zabytków archeologicznych, dokładnie odtworzone przez największych polskich mistrzów.
Podejdź tam.
I to ma służyć, ale gdzie? Obojętnie na, na półeczce.
Piece dymarskie.
Pana.
Wykonywano ozdoby ze srebra, różnych odlewane przedmioty z brązu lub srebra, zobaczycie, jak produkowano cukiernie szklane, wtedy dziewczynki na podstawie fasolki szklanej to uważały to za wspaniałe
Obóz rzymski.
Rzymianie w szesnastym wieku, albo kobiety rzymskie, no, pomocą takich tokarek, specjalnych różnych urządzeń bardzo, bardzo skomplikowanych. A przy okazji troszkę także tego nie da się daleko na południe nad Dunajem i Renem, ale Rzymianie byli zainteresowani bardzo tym, co się dzieje na naszych ziemiach, na terenie Polski, bo mogli dzięki temu jakoś zdobyć zupełnie inną technologię niż obecnie.
No właśnie.
Wy jesteście tutaj najważniejsi. Także rozejdźcie się do
Żużel z dymarek.
tych elementów. Zalecam tylko ostrożność. Proszę bardzo.
Witam Państwa w imieniu swoim, jak i kolegów. Mają Państwo przed sobą dziesięciu kolegów ubranych na te kilka dni uzbrojenie, wyposażenie reprezentujące pierwszy i drugi wiek naszej ery. Tak mniej więcej wyglądali rzymscy legioniści dwa tysiące lat temu. Repliki, które Państwo widzicie na moich kolegach, stanowią wierne kopie egzemplarzy znalezionych na terenach niemal całego Imperium Rzymskiego. Pancerz osłaniający korpus oraz tarcza, elementu uzbrojenia ochronnego. Do likwidacji przeciwnika służyły oszczepy, miecz oraz sztylet. O tym wszystkim za moment opowiemy. Ale moment również dla pana magistra Pawła Tomczyka, który zaprezentuje, przedstawi informacje ukazujące związki świata rzymskiego, Imperium Rzymskiego z obecnymi terenami ziem polskich.
Dzień, dzień dobry Państwu. Kontakty Imperium Rzymskiego z terenami Barbaricum, czyli obszaru poza granicą Imperium na północ od Limesu, czyli wzdłuż rzeki Ren i Dunaj, datują się właściwie od początku istnienia Imperium. Początkowo to prawdopodobnie, znaczy początkowo były to kontakty militarne, kiedy Rzym zdobywał kolejne prowincje, dochodząc do właśnie do przyszłej granicy, czyli do linii rzek Renu i Dunaju.
Prawdopodobnie jest to wynik pewnych modyfikacji Rzymian opartych na etruskich wzorcach, w wyniku czego powstała przedziwna broń o bardzo dużej sile przebicia. Stosunkowo ciężki, o długim trzpieniu, ale bardzo małym grocie. Dzięki temu przebijalność tego oszczepu to mniej więcej dwa i pół centymetra, dwu i pół centymetrowej grubości deski. Żadna tarcza, ani celtycka, ani germańska nie była w stanie sprostać takiemu oszczepowi. Próbowaliśmy wczoraj rzutów na replice rzymskiej tarczy. Mogą Państwo uwierzyć na słowo, mogą Państwo spytać się świadków ówczesnych. Grot zatrzymał, znaczy oszczep zatrzymał się na swojej nasadzie. Cały trzpień przeszedł przez tarczę. Tym samym grot, w ogóle oszczep, przebijał nie tylko tarczę, ale również i wojownika, który stał za nią. Nie było ochrony przed takim oszczepem.
Numerate. Primus. Secundus.
W okresie wczesnego cesarstwa
Primi unum plastum procedite.
każdy żołnierz posiadał na swoim wyposażeniu dwa oszczepy, lżejszy i cięższy.
Milites ad sinistrum vertite.
W trakcie swojego trzymiesięcznego elementarnego przeszkolenia musiał nabyć umiejętność tak doskonałego posługiwania się oszczepem, aby z odległości dwudziestu pięciu kroków trafić w cel wielkości głowy człowieka.
Move.
A zatem potrafili Rzymianie uczynić z oszczepów bardzo śmiercionośną broń. Stokroć groźniejszą niż strzały wystrzeliwane z łuków. Można byłoby ewentualnie porównać te oszczepy, ich skuteczność, tylko i wyłącznie do strzał wystrzeliwanych później z kusz.
Parati. Prima linea.
Zasada ataku linearnego polegała na tym, iż Rzymianie, idąc w linii, w odstępach nawet do półtora metra, wyrzucali swoje oszczepy. Następnie, skrywając się za tarczami, czekali na przyjście drugiej linii, która to linia swoimi oszczepami osłaniała pierwszą, pierwszy szereg. Następnie, tworząc już zwarty szereg, powoli z wydobytymi mieczami zbliżali się do linii przeciwnika, stopniowo przyspieszając biegu, tak aby w ostatnim momencie, wykorzystując swoją masę i szybkość, rozbijać pierwsze linie. Brawa dla kolegów.
Jakie wrażenie musiałoby uczynić, musiałby uczynić odgłos równomiarowo maszerujących sześciu tysięcy, dziesięciu, dwudziestu.
State! Ad dextrum vertite! Laxate!
Koledzy mają przy sobie przedziwne tarcze. Na ich temat opowie teraz pan Łukasz Kieroń.
Dzień dobry Państwu. Rzymska tarcza, czyli scutum, była wyjątkiem, wyjątkową tarczą w historii. Była bardzo duża, równie duża jak tarcze migdałowe średniowieczne, jednak miała kształt prostokąta.
Parati! Ad scutum!
Rzeczywiście, któryś z chłopców powiedział Tomek. Proszę Państwa, powstaje szczelna zasłona, która nie daje szans na przedarcie się strzałów czy grotów. Spod uwypuklonych tarcz wyglądają tylko i wyłącznie osłonięte hełmami, hełmami głowy żołnierzy. Dziękuję bardzo. Skoro już mowa o hełmach, poprosimy może pana magistra Jakuba Mroczkowskiego, aby przedstawił hełmy rzymskie, bardzo podobne do hełmów późniejszej polskiej husarii. Tyle czasu minęło, a ta sama idea.
Dzień dobry Państwu. Chciałem kilka słów powiedzieć na temat rzymskich hełmów. Te, które Państwo tutaj oglądacie, to hełmy typu imperialno-galijskiego. Hełmy te upowszechniły się w pierwszym i drugim wieku naszej ery.
Wybaczcie Państwo. Niemniej wydaje się, że potrafili być nadzwyczaj praktyczni i wszechstronnie wykorzystywać zarówno uzbrojenie, jak i wyposażenie, które posiadali na swoim stanie. Zwróćcie Państwo uwagę, że także powstaje szczelna zasłona. Rodzaj pochylni. Pochylni, którą można w wieloraki sposób również wykorzystać. Zapraszam może jedną osobę. Proszę. Byłoby oszustwem, gdybym na przykład ja próbował wejść na tego żółwia, a zatem zupełnie, zupełnie nieprzygotowana osoba. Proszę wchodzić po tych metalowych okuciach. Proszę się nie obawiać. Proszę się trzymać. Nie, proszę nie skakać. Zademonstrowanie ruchu.
Move!
Oczywiście trudno kłusować w takim ustawieniu, ale jest to rzeczywiście bardzo mobilna formacja. Dziękujemy.
Schronisko P T S M pod Świętym Krzyżem.